Do pierwszego, tak? Czy wojownicy są gotowi? Do walki!
Tak leniwie idzie. Szybko kładło się.
Pierwsze starcie mamy za sobą. Umarli powstaną.
Ale jak widzieli Państwo, nie szczędzili sobie tych ciosów. Tarcze postrzępione, miecze również. Mam nadzieję, że nie zemdleją nam wojowie, bo słońce konkretnie świeci, a tu takie szyszaki, takie skóry na plecach.
Czy wojownicy są gotowi do kolejnego starcia? Jakieś jeszcze roszady następują.
Ustalanie taktyki ostatniej.
Do walki!
O wielkie brawa prosimy, bardzo zaangażowani byli panowie.
Drodzy Państwo, widzieli Państwo krótko, ale treściwie, jak prezentowały się bitwy w okresie wczesnego średniowiecza. Teraz zaprezentujemy Państwu krąg, taką zabawę wojowników z tamtych czasów. Jest to krąg z drady, gdzie liczył się spryt wojowników. Wojownicy ustawiają się w kręgu, mogą łączyć się w sojusze, mogą się bić po plecach, atakować od tyłu dwóch na jednego, trzech na jednego. Wojownicy, na znak gotowości podnieście broń. Powiedzcie swoje imię. Do walki!
Ten nie walczył, upadł.
Coraz mniej żywych, walecznych wojów na placu boju, ale jeszcze ostatni walczą. Kolega podpowiada, że to zabawa treningowa tak wyglądała. Wielkie brawa, proszę Państwa. O, ożył jeden. Ja tylko dodam, że w Muzeum Wojska w Białymstoku również są eksponaty z okresu wczesnego średniowiecza i to znalezione tutaj, na ziemi podlaskiej. Jest jeden miecz znaleziony pod wsią Załuki.
Stwierdzili, że nie będą tego rozstrzygać orężem. Papier, kamień, nożyce.
I ostatnie wydaje tchnienie.
Brawo dla najsprytniejszego wojownika na polu walki.
A jakież jego imię? Mariano Italiano zwycięża!
Mariano Italiano. Drodzy Państwo, jest taka zasada, że im głośniej bije się brawo, tym wojownicy chętniej wstają i pokażą coś jeszcze.
A jakież to trunki wojowie pili po zwycięskiej bitwie?
Wódę.
Wszystko.
Drodzy Państwo, o zwycięstwie lub klęsce w dawnych czasach mogła zadecydować postawa linii, czyli podstawowego szyku naszych wojowników. Wojownicy ustawiali się w tak samej linii, robili tarczę na zakładkę i w tym momencie stawali się dosłownie nieruchomą ścianą tarcz. Nie można ich było przesunąć, powalić, absolutnie wyciągnąć pomiędzy ich tarcz. I teraz chciałbym, żeby Państwo tutaj zebrani spróbowali swoich sił przeciwko takiej linii, żeby ich przepchnąć. Zapraszam wszystkich chętnych, którzy myślą, że są w stanie pokonać taką linię. Śmiało! Najlepiej dzieci, tak, dokładnie. Śmiało!
Wszystkie dzieci z Ogrodniczek, z Supraśla, Krasnego, Ciasnego i z Białegostoku. Oj, Wojsko Polskie wspomoże.
Chyba nie.
Ja podpowiem, że od państwa strony to wasze prawe skrzydło jest słabiej obłożone, a w centrum i na waszej lewej flance troszkę siły są liczniejsze. Także proponuję atakować skrzydło prawe.
Drodzy Państwo, czy jesteście gotowi? Nie słyszałem, czy jesteście gotowi? A wojownicy co odpowiedzi, jesteście gotowi? To na nich wywróćcie ich!
O, i czterech śmiałków w wieku 5 lat obaliło pierwszego woja na prawej flance. Ależ waleczni są, a szczególnie ci w czapkach. Kolejni wojowie obaleni.
Dobra, dziękujemy naszym dzielnym nacierającym. Wojowie ustawiają linię.
Jak masz na imię? Mamy tutaj Natalię, brawa dla Natalii. Natalia patrzyła na to, co się dzieje i stwierdziła, że ci wszyscy do tej pory, co robili, byli do niczego, że ona to sobie spokojnie poradzi z tym sama. Zobaczymy, jak jej pójdzie. Czy jesteś gotowa? Nawet jej się nie chce mówić, proszę państwa. Oczywiście, że jestem. Dobra.
Trzeba zachować energię.
Ruszyła żwawo do boju, proszę państwa. Biegnie, szarżuje, naciera. Już prawie jest.
Prosimy o doping, o wsparcie. O!
Brawo, proszę państwa! Zjadła solidne śniadanie. Wojowie powstaną. Prosimy brawa dla wojowników za ich piękną postawę. Wojowie zrobią dwa kroki do przodu. Ładnie się wyprostują. Zrobią ukłon po raz pierwszy.
Brawo, brawo, brawo!
Ukłon po raz drugi. Ukłon po raz trzeci. Szarża! Brawo dla naszych dzielnych wojowników. Dziękujemy Państwu bardzo serdecznie w imieniu oddziałów wczesno-średniowiecznych. Zapraszamy do obejrzenia naszego obozu.
Podziękujmy pięknie brawami. Schodząc aleją handlową, kierujcie się Państwo w prawo i tam znajdziecie wojów z okresu wczesnego średniowiecza. Za chwilę, proszę Państwa, kolejne grupy rekonstrukcyjne będą się prezentowały tutaj przed sceną, także proponuję się nie rozchodzić.
Chodź zdjęcie.